Dlaczego się stresujesz?
Zapnij pasy.
Spokojnie, już dojeżdżamy do celu. Boi się moje zdrowie, żebym czasem nie zginął.
Mazda właśnie kupuje karmę dla pieska. Czekamy, aż wyjdzie i zobaczymy, jak ją oceni. Będzie wychodził.
Josera, nie jakaś lipa. Wszystkie mm, potrzebne składniki dla psiaka. No i tutaj pani mi zrobiła promocyjkę za cały karton. Hej Mercedes.
Słucham?
Prowadź do Mannheim.
Dla tego kontaktu nie ma niestety adresów.
Posrany jest. Hej Mercedes.
Słucham?
Prowadź do Mannheim. Q siedem.
Znalezione zostały te.
To brawo. Prowadź do jedynki.
Zaczynamy.
Rap zajawka, rap i trawka, jointy, browar, ziomki, ławka. Co tam u nas? Śpiewka stara, ziom jak zwykle gra gitara. No w Niemczech gospodarka się trzyma, nawet drzewa są podtrzymywane.
E, jesteś najlepszym kierowcą?
Tak.
A my dalej chodzimy i szukamy wyjścia.
Czuję się jak w jakimś reality show.
Mamy dziewiętnastego listopada i świąteczny klimat już jest. Co my tu mamy?
Jelenia.
Jelenia.
Nie, to jest ten, renifer.
<laughs> Coś zobaczyć.
<laughs> Idziemy teraz do sklepu, którego nienawidzę.
Taką sobie postawimy w domu. Całkiem przystojna ta ochrona. <clears throat> Nic nie mówiłam.
Patrząc po mnie, spodziewałem się, że lepszy, ale nie wiem, czy na starość
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G.
Moja podobizna. Że niby ten pan?
Nie ta, nie ta, to masz na bałwana.
A ta, no. Pokaż swoją radość. No, <laughs> wchodzimy. Chodź szybko, znalazłam dla ciebie kurteczkę. E, musisz ją założyć.
Mi się podoba, nie? Do najnowszego klipu. Jak taki pimp. Zgubiłem ją, na szczęście to nie problem, bo należy do wysokich kobiet i wystarczy szukać jej główki. O, jest.
Znalazłam coś dla ciebie, kochanie. Popatrz, pasuje idealnie.
No to jest mega, kalesony połączone z górą. Na zimę myślę, że idealne, bo chronią i brzuch, i klatę. A patrz, patrz jaki materiał, rozciągliwy. Mamy tutaj eksponat. Pierwsza bawełna zebrana przez czarnoskórego pomocnika w Afryce. Do tej pory idealnie zachowana. Dlaczego to tyle trwa? Czekam. Nie brakuje jakiejś poczekalni dla facetów, mężczyzn. Najlepiej z plejką, tak żeby mogli sobie siedzieć, grać i czekać. Podczas te, tego, jak kobiety w przebieralni siedzą i się przebierają. Idzie. Myślałem, że jej się coś stało, że wciągło ją tam.
I jaka piękna kawusia.
Tak zrobiłem.
Proszę spróbować powiedzieć, jak smakuje. Proszę próbować, bo ja też chcę się napić.
Paluszek, jak angielski gentleman.
I jak?
Kawa jak kawa.
Aha. A jak tam zakupy dzisiaj w second handzie?
No dobrze, dobrze, dobrze. Znalazłem...
Obkupił się pan?
Tak, znalazłem dwie dziurawe koszuleczki, ale to się zaszyje elegancko, łatkę się wrzuci.
No pewnie, że tak.
Spodnie tak samo prze, przedarte w kroku, ale to nie problem.
No nie problem, jest taka moda, na, łaty się na szyję i...
No, w toalecie będzie szybciej, nie będę musiał nic rozpinać, tylko pyk. <laughs> Dobra, no na koniec zapraszam na losowanie z okazji wbicia tych ponad dwustu subów. Także lecimy, bang! A więc co, przechodzimy do losowania, z tym, że przed tym zadzwonimy do osoby, która będzie nadzorowała cały przebieg.
No halo, halo.
No witam.
No dzień dobry, z tej strony kontroler. Kontroler. Witam. Krótko mówiąc, zostałem tutaj za zadanie sprawdzić, żeby nie odbył się przy tym losowaniu żaden wałek.
Miejmy nadzieję, że nie będzie.
Więc zaczynajmy i nie traćmy mojego czasu, bo oczywiście jest cenny. No, rozpoczynamy. Prawa ręka przy sobie.
Losy zostały przemieszane, a więc przechodzimy do wyciągania pierwszego losu. Dobra, wlatujemy. A więc dwie stóweczki lub trzy. Zobaczymy, ile będzie wyświetleń podczas publikacji tego filmiku. Wygrywa Tomasz Darasz. Gratulujemy. A koszuleczkę z wlepami wygrywa ha, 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 Anias. Te dwie osoby zapraszam do kontaktu na podany e-mail. No dobra, jesteśmy po losowaniu. No i że tak to fajnie pykło, to postanowiłem zrobić drugi konkursik. A on będzie polegał na tym, w sumie jest to pytanie, jaki napis widnieje pod logiem Nike na moich butach w klipie Rap Zajawka? Odpowiedzi zostawiamy w komentarzu pod klipem Rap Zajawka. Jeśli chodzi o nagrodę, to zwycięzca sam ją wylosuje. Zapraszam. Zapomniałem dodać, losowanie odbędzie się, jak wbijemy osiem tysięcy wyświetleń pod tym klipem. Elo!